Przybyli najemnicy. Zaatakowała nas cała armia późną nocą. Więc moje przypuszczenia były słuszne. Cholera. Czemu orkowie nie maszerują dalej? Bo już ustawili szyki. Aż dotąd? Cholera. Jest ich za dużo. A posiłków jak nie ma, tak nie ma. Może powinniśmy powiadomić klasztor. Trochę krępujące, ale mogą nam się przydać. W porządku. To ja pójdę. Co oni kombinują? Na co czekają?
Krok Gnar!
Innosie miej nas w swej opiece. Muszę powiadomić ludzi. Orkowie jeszcze nie atakują? Na razie nie. Może przeprowadzają negocjacje. A co z klasztorem? Otrzymamy pomoc? Zaistniała drobniuteńka komplikacja. Klasztor został przejęty przez armię orków. Jest ich strasznie dużo. O cholera. Pewnie teraz ten oddział dołączy do głównego szturmu na miasto. A co jeśli będą przechodzić tędy? Cholera. Trzeba odwołać akcję. Lo, lo, lotarze. O cholera.
Panie. Przypłynął łucznik z wieściami. Jak to, przypłynął? Tak, panie. Wszystkie tereny za wschodnią bramą zostały zajęte przez orkową armię. Obserwatorzy oszacowali ich liczebność na kilka tysięcy. Wprowadźcie go. Będziesz musiał, panie, do niego wyjść, bo on nie potrafi wstać. Jest ranny. Ranny? Na Innosa. Mów, strażniku, co się stało, panie. Orkowie nas przechytrzyli. Zaszli nas od strony lasu i wybili wszystkich. Spotkałem uciekającego paladyna z mostu. Powiedział, że tamtejszy garnizon został wybity przez orków, którzy przyszli od strony tawerny. Mówił także, że klasztor został przejęty przez nieprzyjaciela. Niestety umarł w drodze do miasta. Panie. Plan się nie powiódł. Cholera. Jest gorzej niż przypuszczałem. W mieście musi być zdrajca. No nic. Znajdziemy go później, panie. Jakie rozkazy? Jaki mamy plan? Upatruj nadziei spoglądając w horyzont, wojowniku Innosa.